Witam Państwa serdecznie, Witold Janczak, Centrum Rekuperacji. Dzisiaj kolejny sprzęt, jest to rekuperator ścienny Prana. Prana produkowana jest w okolicach Kijowa do tej pory. Są to urządzenia bardzo przemyślane i mają dwie bardzo fajne zalety. Pierwsza zaleta jest taka, że możemy je montować bezkanałowo. To są urządzenia ścienne, pokojowe, miejscowe, więc jeżeli nie chcemy robić rewolucji w naszych mieszkaniach czy domach, a chcemy mieć sprawną wentylację, zamontować płuca mechaniczne, to to jest idealne rozwiązanie. Drugą zaletą jest to, że jest to rekuperator kompletny, to znaczy on ma dwa wentylatory, nawiew, wywiew działa jednocześnie w sposób zbilansowany, jest pełen wymiennik ciepła, dodatkowo wykonany w całości z miedzi, co znacznie poprawia jego higienę. Urządzenia bardzo fajne, przemyślane, występują w trzech wersjach. Tutaj mamy akurat wersję Stop Smog, Prana 200 Origami Stop Smog. Tak ona przychodzi zapakowana, zapraszam kamerkę bliżej. Widać urządzenie, ono jest dobrane na szerokość muru i zawsze tutaj trzeba dokładnie podać w fabryce, jaka ma być długość. Mamy też takie elementy dodatkowe. Jest pilot, dokumentacja. Urządzeniem można sterować zarówno z pilota, jak i z aplikacji mobilnej i na iOS, i na Androida. A mamy też w tym egzemplarzu filtr, bo jest to Prana Stop Smog, więc tutaj jest możliwość dołożenia filtracji. W następnej części zobaczymy, jak to urządzenie wygląda od środka.